Tańczy tu Karol i tańczy tu Asia, tańczy tu Franek, a z nim tańczy Basia. Tańczy też Michał i tańczy Michasia, tańczy tu Pola, Marta, cała sala. Tańczy tu każdy, bo to jest fawela, korpo que Messi, kolor na nowela. Todo mundo canta festa tabela, więc nie zanudzaj i tańcz z nami teraz.
Dzisiaj nie śpiewam, polecę to tak, tańcz ze mną, chodź, poczuj ten vibe. Dopóki światło nie zgaśnie tu nam, to nikt nie zaśnie, wchodzimy w trans. Cała baza tańczy tu, nie potrzeba nawet słów. Każdy z nas łapie ten groove, Alan, pokaż im ten move.
Myślisz, że dlaczego tutaj stoję? Tak jak ty, kopałem kiedyś piłkę za domem. Wiemy, to nie była praca, żadna była z tego kasa. No i po dziesięciu latach nagle zaczęło się zwracać. Teraz stoję tu, gdzie chciałem stać. Dawaj piłkę, zaczynamy grać. Jeśli zamiast piłki podasz mi kontrabas, nic nie szkodzi. I tak zrobię wielki hałas, ej!
Tańczę tak całą noc, patrz na moje ruchy. Góra, dół, potem bok. Na parkiecie starłam buty. Gdy jestem na scenie, to ich oczy na mnie. Chodź i dorównaj mi kroku. Się niczym nie martwię, jak z ekipą tańczę. Nie podpieramy się z boku.
Kiedyś marzenia o Champions League, teraz tu walka o wielki kwit. Tańczyć nie umiem, lecz tańczę tu z nimi, bo razem o swoje marzenia walczymy. Chcę być wielki jak Nazario w piku. Mam za sobą niezłych zawodników.
Poczuj ten mood, ruszaj się z nami. Tańczymy nawet do góry nogami. Bas mocno bije, daj ciało w ruch. Ta noc jest nasza, poczuj ten luz. Świecę jak stroboskop, przetańczę z sobą noc. Bawić się chcę non stop, dawaj na dance floor, chodź.